Dzień dobry baranki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na poniedziałek 1 kwietnia. Zobaczmy, jaka będzie energia baranki. Kapłanka. Więc to może być bardzo spokojny dzień. Być może będziecie się skupiać na sobie, na jakichś rozmowach z innymi ludźmi. Możliwe, że będziecie komuś doradzać, możliwe, że to Wy będziecie kogoś o coś pytać, na jakieś spotkania z przyjaciółmi, z członkami rodziny. Możliwa mocna intuicja tego dnia. Umiarkowanie. Więc to będzie bardzo spokojny dzień. Możecie miło go spędzić w miłej atmosferze. Będziecie robić miłe rzeczy. Możliwe, że jakiś bardziej odpoczynek, relaks. Także może jakaś, być może będziecie sobie chcieli gdzieś wyjść na przykład za miasto, czy wyjechać gdzieś na łono przyrody na przykład, poddychać świeżym powietrzem, gdzieś na wieś, gdzieś, gdzie jest spokojnie, gdzieś, gdzie można odpocząć, pospacerować, więc tutaj taka aura się pokazuje. Natomiast to może być jakieś rodzinne również spotkanie, możecie się relaksować. To będzie bardzo przyjemny dzień. Pozdrawiam, cześć. Dzień dobry byczki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na poniedziałek 1 kwietnia. Byczki, 9 kielichów. Zadowolenie. Ogólnie może być jakieś przejedzenie tego dnia, czyli w poniedziałek. Praktycznie powiem, że to będzie bardzo miły dzień, będziecie zadowoleni, będą się tutaj realizować jakieś wasze scenariusze, być może miłe spotkanie z drugą połówką lub z jakimiś bliskimi. Możliwe, że po prostu będziecie się bardzo cieszyć z towarzystwa, jakie jest wokół Was, w ogóle z jakichś tam sukcesów, więc to może być bardzo, bardzo miły dzień. Mag. No, możliwe, że będziecie sobie coś planować, coś organizować. Możliwe, że będziecie się zastanawiać nad jakimś przedsięwzięciem tego dnia. W każdym bądź razie karty mówią o tym, że jesteście w stanie osiągnąć jakiś cel tego dnia, czy to, co sobie zaplanujecie, więc tutaj może być jakaś kwestia właśnie organizacji, planowania, rozmowy, komunikacja, spotkania towarzyskie na przykład, czy z partnerem. Tutaj ogólnie radość, zadowolenie, wesoła atmosfera, wszystko karty bardzo dobrze pokazują, więc tutaj może być naprawdę bardzo dobry dzień. Pozdrawiam, cześć.
Dzień dobry bliźnięta, witam Was w przesłaniach z kart tarota na poniedziałek, 1 kwietnia. Jaka będzie energia tego dnia? 10 buław. 10 buław może mówić o tym, że może być z jakichś powodów ciężko. Możliwe, że będą jakieś obowiązki tutaj, albo będzie coś na Was ciążyć. Być może wiecie za dużo i tutaj też w jakiś sposób, albo dowiecie się o jakiejś informacji i tutaj to w jakiś sposób może spowodować u Was troszeczkę, no troszeczkę jakieś tam obciążenie. Może być tak, że dla co po niektórych to wszystko się kończy, czyli możliwe, że poniedziałek to będzie ostatni dzień, kiedy będziecie jeszcze jakieś obowiązki dogrywać, ewentualnie jakieś zadania wykonywać. Tutaj ten ciężar tak naprawdę, który się pokazuje w karcie 10 buław, pokazuje, że może być tak, karta kochanków obok, że ta ciężkość może być spowodowana właśnie jakimś wyborem. To może być bardzo trudny wybór, jakiś dylemat, być może ktoś Was postawi przed jakimś wyborem, może los po prostu zadecyduje, jakaś opcja się pojawi, możliwość, no i będziecie musieli wybrać i to może być bardzo ciężki wybór, bardzo ciężka możliwość właśnie wyboru. Możliwe, że to, o czym wiecie, być może jakieś sekrety albo ktoś się Wam zwierzy dopiero, no to może dotyczyć jakiegoś romansu. No i to może być ktoś, kogo znacie i to może powodować u Was też troszeczkę takie obciążenie na przykład. Pozdrawiam, cześć. Dzień dobry raczki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na poniedziałek 1 kwietnia. Zobaczmy, jaka będzie energia tego dnia. Król monet. No tutaj mogą być jakieś kwestie dotyczące na przykład ojca, rodziny. Mogą być kwestie dotyczące na przykład jakichś wydatków, dochodów, pieniędzy. Może chodzić po prostu o takie bezpieczeństwo finansowe, o bezpieczeństwo domowe. W sensie oczywiście takim, że możecie się zastanawiać nad może jakieś podsumowanie, bilans będziecie robić, jeśli chodzi o wydatki, na przykład świąteczne, albo jakieś w ogóle będziecie się zastanawiać nad jakimś inwestowaniem, nad oszczędzaniem, jakiś biznesplan będziecie robić. No, widać tutaj faktycznie 8 monet. Może mówić faktycznie, że w poniedziałek będziecie wykonywać jakąś taką pracę, albo będziecie nad czymś mocno pracować, coś organizować na przykład. Może to dotyczyć Waszej firmy, jakichś być może kosztów. No to możliwe, że będziecie też tutaj wykonywać jakąś taką pracę, która może być powtarzalna, systematyczna. Tutaj możecie skupiać się na jakichś szczegółach tego dnia. No tak jak mówię, możecie mocno nad czymś pracować.
No, także też jest taka kwestia. Być może właśnie kwestie finansowe, kwestie pracy, kwestie firmy. To będą takie tematy, które w poniedziałek będą Wam no, zawracać głowę. Pozdrawiam, cześć. Dzień dobry lwy, witam Was w przesłaniach z kart tarota na poniedziałek 1 kwietnia. Zobaczmy, co może się wydarzyć. Rycerz kielichów. No, może być tu jakaś propozycja dla Was tego dnia, może jakaś możliwość się pojawi, jakaś szansa na coś. Tu możliwa komunikacja, ktoś może do Was zadzwonić, odezwać się, może to Wy się do kogoś odezwiecie, napiszecie SMS-a na przykład, albo gdzieś na jakimś portalu, albo w ogóle przez telefon ktoś może zadzwonić, może ktoś przyjść, może ktoś zaproponuje jakieś spotkanie, a może to być jakaś randka, może być taka no, miły gest jakiś, może jakiś prezent, by będziecie komuś wręczać, może ktoś Wam. Także tu może miłą niespodziankę ktoś też Wam zrobić lub Wy komuś. No więc to taki dzień może być bardzo miły, aczkolwiek 8 mieczy mówi o tym, że no, jeżeli ktoś wyjdzie z jakąś inicjatywą, to Wy będziecie na to zamknięci. Jeżeli na przykład ktoś zaproponuje jakieś spotkanie, no to tak by to wyglądało, że po prostu nie będziecie na nie tak aż otwarci. Może być taka kwestia, że po prostu tutaj ktoś na przykład wyjdzie z jakimś prezentem do Was, no to też możecie nie przyjąć tego prezentu, ewentualnie może być tak, że na przykład jakieś zdanie, tu rozmowy jakieś mogą być, spotkania, możecie mieć odmienne zdanie niż ta osoba i tutaj też może się pokazywać taka kwestia, że nawet jeśli ta osoba będzie chciała Wam coś doradzić, czy ktoś w ogóle doradzić, no to tutaj pokazuje się kwestia zamknięcia, czyli nie wiem, albo nie jesteście gotowi jeszcze na spotkanie z tą osobą, albo nie chcecie się spotkać, czy w ogóle mieć do czynienia z tą osobą, albo po prostu no, ciężko będzie Was przekonać w ogóle do tej osoby lub do jej jakiejś propozycji, do jej jakichś no, takich sytuacji, z którymi ona wyjdzie do Was. Pozdrawiam, cześć. Dzień dobry panny, witam Was w przesłaniach z kart tarota na poniedziałek, 1 kwietnia. Zobaczmy, jaka będzie energia. Dwójka kielichów. No, miła atmosfera, no, możliwe tutaj miłe rozmowy w miłym gronie, z partnerem, raczej lub z osobą, z którą się lubicie, może być w większym gronie, to jakieś spotkanie, może być jakaś, no, jakaś uczta, coś możecie świętować. Może być jakiś alkohol tutaj, być może jakieś oświadczyny, możecie mieć jakąś komunikację z kimś, kogo bardzo lubicie, z kimś, z kim lubicie po prostu rozmawiać, spędzać czas. I powiedziałabym przy karcie gwiazdy, no, że macie nadzieję nawet na to, że coś tutaj być może powie Wam na przykład partner coś więcej, być może coś usłyszycie miłego, albo w ogóle możecie mieć jakieś nadzieję, że miło spędzicie ten czas, ten dzień, ten wieczór na przykład. Więc Tutaj pojawia się taka kwestia nadziei przy tym wszystkim lub realizacja tego tak naprawdę, bo tutaj może być w poniedziałek tak, że właśnie wasz cel, wasz plan się zrealizuje. Być może ktoś, na kogo czekacie, zadzwoni, ktoś lub napisze na przykład, tak? Ktoś, co do kogo macie nadzieję, że właśnie się odezwie, więc tutaj możliwe jakieś spotkanie, rozmowy w bardzo miłym gronie. Tutaj mogą być rozmowy również dotyczące na przykład jakiejś wspólnej przyszłości, być może dziecka, ciąży, spraw rodzinnych, no także pozytywnie obydwie karty bardzo. Pozdrawiam, cześć. Dzień dobry wagi, witam Was w przesłaniach z kart tarota na poniedziałek 1 kwietnia. Zobaczmy, jaka będzie energia. Wisielec. No, być może coś tu będzie opóźniało się, coś może się spóźniać, coś może się odwołać, że tak powiem. Jakieś spotkanie może nie dojść do skutku, ktoś może nie zadzwonić, ktoś może się spóźnić na jakieś spotkanie. Mogą się tutaj wydarzyć różne kwestie, rzeczy, które spowodują jakieś opóźnienia, czy też późniejsze działanie, albo odwołane coś będzie, więc tutaj też takie mogą być rzeczy, ale może chodzić o to, że poniedziałek pozwoli Wam spojrzeć na pewne sprawy z innej perspektywy. 8 kielichów przy tym wszystkim, więc możliwe, że dostrzeżecie coś, czego wcześniej nie widzieliście. Być może jakaś szansa pojawi się na horyzoncie. Szansa, która spowoduje, że zaczniecie inaczej myśleć, być może inaczej patrzeć na pewne sprawy, kwestie czy osoby. Niektórzy z Was być może zaczną myśleć o jakimś odejściu, o jakimś na przykład wycofaniu się z czegoś. Być może dostrzeżecie jakąś okazję, jakąś szansę i będziecie chcieli iść w to. Tu może być kwestia tego, że będziecie się zastanawiać nad jakąś pracą, być może tutaj się pojawi Wam jakaś nowa oferta, albo dostrzeżecie na przykład jakieś nowe usługi, ewentualnie jeśli macie swoją firmę i prowadzicie jakieś usługi, więc tutaj możecie spojrzeć na coś z innej perspektywy, być może na przykład podczas jakiejś rozmowy wyjdzie coś i ktoś Wam otworzy oczy na przykład na pewne kwestie, bo tutaj może się pojawić jakaś szansa, jakieś coś nowego na horyzoncie i to pozwoli Wam dostrzec coś, czego wcześniej nie widzieliście, więc może jakieś inne wyjścia z sytuacji, jakąś w ogóle inną sytuację, więc no tutaj tak jakbyście niektórzy z Was zastanawiali na przykład nad jakimś odejściem od czegoś, nad jakąś zmianą czegoś, na przykład jakiejś sytuacji, kierunku pracy, ewentualnie stanowiska, usługi, no różne mogą tu być kwestie, w każdym bądź razie no takie bardziej zastanawiające. Pozdrawiam, cześć. Dzień dobry Skorpiony, witam Was w przesłaniach z kart tarota na poniedziałek 1 kwietnia.
Jaka będzie energia tego dnia? Rydwan. Może być pęd duży, tutaj może się dużo dziać, jakieś spotkania, dążenie do jakiejś realizacji jakichś planów, czy też jeżeli coś sobie tutaj na przykład postanowiliście, że zrealizujecie, no to będziecie do tego dążyć w poniedziałek. Czyli na przykład jeżeli postanowiliście sobie, że się z kimś tu spotkacie, umówicie, no to lub pojedziecie do kogoś, no to tak właśnie będzie, będziecie do tego dążyć, a będziecie chcieli zrealizować swoje cele. Tutaj może być jakaś podróż, wyjście gdzieś do kogoś, spotkanie, randka, coś związanego z samochodem, pojazdem, być może jakaś podróż, no właśnie. Druga karta szóstki mieczy, która mówi o jakimś przemieszczaniu, o zmianach, więc możliwe, że postanowicie jakieś zmiany. Albo nagle Wam coś wyskoczy, tutaj też może tak być. Nagle się coś okaże, nagle się plany zmienią. W każdym razie Wy dobrze się do tego dostosujecie i nieważne, co się wydarzy tutaj tego dnia, i tak będziecie skłonni to zrealizować. Także tu jest takie pokazane bieg, dużo tu jest pokazane właśnie jakiejś podróży, więc być może będziecie do kogoś jechać, z kimś się spotykać faktycznie, może umawiać się z kimś. No pojazd też tutaj może być istotny tego dnia. W każdym bądź razie no, pojawiają się jakieś też zmiany. Być może z rozmów wynikną jakieś przeprowadzki, może będziecie rozmawiać o jakichś podróżach. No różne mogą być zmiany tak naprawdę. Zmiana planów, zmiana jakichś kwestii. Może będziecie zmieniać samochód i o tym będziecie rozmawiać. Pozdrawiam, cześć. Dzień dobry Strzelce, witam Was w przesłaniach z kart tarota na poniedziałek 1 kwietnia. Zobaczmy, co tu może się wydarzyć. No, rycerz mieczy, czyli może być jakiś chaos w poniedziałek, jakaś gwałtowność, impulsywność. Może być ktoś, kto będzie próbował narzucić Wam jakieś zadania, ktoś, kto będzie próbował Wami sterować, kierować. Może to Wy będziecie po prostu tutaj próbowali kimś sterować. Może być tu jakaś manipulacja, może być jakaś kłótnia, może być jakieś uniesienie głosu, powiedzmy, dyskusja. No tutaj może być też wszystko tak gwałtownie, impulsywnie może się dziać. Zobaczmy, co jeszcze. Jakaś podróż, wycieczka, coś tu może być. Powiem Wam tak, trójka mieczy jeszcze do tego wszystkiego, więc tutaj mogą być jakieś rozstrzygnięcia. Być może pokłócicie się z kimś, możliwe, że tu się coś zakończy, możliwe, że jakaś relacja. Więc tutaj, ale w takim gniewie, w takim impulsywności, może ktoś coś powie za dużo tutaj i możliwe, że się ktoś na kogoś obrazi, więc tutaj też może być.
Więc uważajcie na ten cięty język, bo tutaj jest pokazany właśnie no, miecze. Więc tu jest taka szczerość, właśnie cięty język przy tym rycerzu, no trójka, czyli coś raniącego, przykrego. Więc możliwe, że ktoś Wam coś może powiedzieć przykrego tego dnia. Może ktoś właśnie w sposób taki arogancki się zachować, a może to Wy po prostu powiecie komuś coś i na przykład będziecie chcieli komuś dopiec i po prostu też zrobicie komuś przykrość, więc też tak może być. W każdym razie tu może być jakaś zdrada, tu może być jakaś kłótnia, dyskusja, tutaj może być coś przykrego, jakaś sytuacja, jakieś rozczarowanie. Pozdrawiam, cześć. Dzień dobry koziorożce, witam Was w przesłaniach z kart tarota na poniedziałek 1 kwietnia. Jaka będzie energia? Zobaczmy, koziorożce. 5 monet. No to tutaj jest takie poczucie braku, być może kwestia samotności się może pojawić tego dnia. Możecie odczuwać chłód, może brak zainteresowania Wami. Możliwe, że po prostu tutaj no może być tak niezadowolenie na przykład z jakichś finansów, niezadowolenie z jakichś wydatków, które ponieśliście. Być może tutaj też zagmatwaliście się w jakieś kredyty, więc możliwe, że jakieś przemyślenia na ten temat mogą być. Ogólnie no, jakieś niezadowolenie, no ale przede wszystkim karta Słońca. Może być tak, że po prostu no nie będziecie na przykład, być może planowaliście sobie coś, miłe spędzenie czasu, no i to się nie uda, nie wyjdzie na przykład, albo po prostu może być tak, że możecie odczuwać, tak jak mówiłam, brak, być może dziecko nie pojawi się u Was tego dnia, albo na przykład nie zadzwoni, nie skontaktuje się, albo jeżeli się skontaktuje, to nie będzie to no, taka rozmowa, jaką byście chcieli, jaką byście sobie wyobrażali, więc tutaj gdzieś mogą te relacje się troszeczkę pogubić, mogą nie być takie pełne harmonii. Być może no, jakiś wyjazd nie dojdzie do skutku z jakichś tam powodów. Możliwe, że z kimś się poróżnicie i tutaj też no, plany wasze się pozmieniają, więc też tak może być. Pozdrawiam, cześć. Dzień dobry wodniki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na poniedziałek 1 kwietnia. Zobaczmy, co tam może się wydarzyć. Królowa monet. No to tu mogą być w ten dzień ważne kwestie związane z rodziną, matką, kwestie stabilizacji materialnej. Być może będziecie rozmawiać o wydatkach, o wpływach, o jakiejś firmie, o jakimś etacie, o pracy ogólnie rzecz biorąc. Tutaj dużo się pojawia kwestii finansowych.
Pazik buław. No, mogą tu być w ten dzień ważne kwestie związane z dziećmi. To mogą być kwestie finansowe, kwestie jakichś wydatków z nimi związanych, na przykład może będziecie dawać im pieniądze na przykład jakieś, ale tu może być też jakaś ważna informacja, być może dowiecie się czegoś na temat waszej pracy, może na temat szefowej, a może jakaś informacja na temat jakiegoś etatu, jakieś dodatkowe zlecenie, pieniądze pojawiają się, więc być może jakaś informacja, wiadomość na ten temat. Być może jakaś szansa pojawi się na nową działalność, na nowy kierunek, na którym można zarobić, na jakieś usługi, na jakiś projekt, więc tutaj gdzieś w poniedziałek myślę, że taki dzień może to być przemyśleń jakichś, ewentualnie dowiadywania się po prostu nawet z jakiejś rozmowy przez przypadek. Dowiecie się czegoś, może gdzieś coś przeczytacie i was tchnie do tego, żeby na przykład coś realizować, gdzieś się rozwijać, więc tutaj mogą być takie ważne informacje, nowości. Może chodzić o oszczędzanie pieniędzy, może chodzić o zainwestowanie tych pieniędzy gdzieś, no tak, albo tak jak mówiłam, może chodzić o jakiś etat, o dodatkowe zlecenia, usługi jakieś. Mogą tu być też kwestie związane z matką i też mogą dotyczyć po prostu jej finansów, tak? Pozdrawiam, cześć. Dzień dobry rybki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na poniedziałek, 1 kwietnia. Zobaczmy, co tutaj. Król buław. Król buław się Wam pokazuje, co oznacza działanie, że tego dnia będziecie działać, podejmować decyzje jakieś, być może będziecie się przygotowywać po prostu do kolejnego dnia pracy na przykład, albo będziecie się zastanawiać nad jakimiś decyzjami dotyczącymi waszej firmy, waszego przedsięwzięcia, tym, czym się zajmujecie, waszej pracy możliwe. Może będzie tu istotny ten mężczyzna, król buław, czyli mężczyzna z żywiołu ognia, baran, lew lub strzelec. Tutaj pokazuje się na przykład kwestia równowagi z tym mężczyzną, więc tutaj mogą być no, jakieś spotkania, być może poświęćcie mu trochę czasu, może to on będzie chciał na przykład zaproponować jakieś spotkanie, jakąś rozmowę, no może wyjść z jakąś inicjatywą, ofertą, może zaproponuje Wam jakąś pracę, to jakiś może być znajomy i po prostu będziecie z nim rozmawiać akurat w poniedziałek i tutaj może być chęć właśnie podzielenia się z Wami, na przykład jakimiś informacjami, wiadomościami, ale też, tak jak mówię, może być jakaś propozycja. Możliwe, że da Wam jakiś prezent lub Wy jemu dacie prezent. Może to być osoba, którą znacie, to może być Wasz partner, więc tutaj jest miłe spędzanie czasu, raczej równowaga. Więc tutaj wszystko się dobrze dzieje, bardzo miły czas, bardzo miłe chwile. Możliwe, że gdzieś wyjdziecie razem, może na jakiś spacer. W każdym bądź razie tutaj pokazują się bardzo dobre karty. Pozdrawiam, cześć.